Cześć wam! Ręce, jak się instagramuje, o pięknie.
Pojawiało się bardzo, bardzo wiele.
Jesteśmy na czatach, jesteśmy na czatach. Co pani ma? Jeszcze ta torba, tam jest laptop, wiesz?
Nazwisko, godzina, data. Tu.
Tu. A pieczątkę dostanę?
Nie, nie narzekam.
Dzień dobry, wieczna stolico. Cześć wam! Przybyłam, jadę na event i zabieram was ze sobą.
People are nice, but it's only for the tips. The weather's fine, but it's nothing I would miss. My only friends are the ones I left behind. Wish I could see them just for a moment. 'Cause I don't know anybody here, it's awfully lonely. I smile, but they just stare. And I see misery everywhere, it's getting to me. I cry, but they don't care. Oh, I'm getting lost in the commotion, and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl. No.
Ręce, jak się instagramuje, o pięknie. Jest też Asia w cudownej stylizacji pod kolor, jako jedyna chyba tutaj.
Jedyne, co miałam pod kolor, dresy.
No, aż zazdro, zazdro, bo ja elegancko jestem pod kolor.
Ty jesteś, przepraszam bardzo, to wymaga. Ona jest pod kolor, każdy kolor miał być żółto, zielono lub fioletowo. Karola zrozumiała.
To jest niebieski na dole, ale okej. Złe światło, złe światło.
Karola zrozumiała assignment.
Ale to dzięki tobie, bo chyba 23 Asia pisze, wiesz, że jest jakiś tam Tak, trzeba się ubrać odpowiednio, a ja już miałam granaty przygotowane, więc świetnie po prostu.
Kolor coding. Nie wiedziałam, że nagrywacie. Nie wiedziałam, się drę.
I tak całkiem spontanicznie, nawet w biegu, idziemy na kolejny event. Bobbi Brown.
You never come clean and you never come through. Take your shit and don't come back. Looking so surprised, thought you could do me like that.
You never come clean and you never come through. Take your shit and don't come back. Looking so surprised, thought you could do me like that. Oh, you never come clean and you never come through. Take your shit and don't come back. Looking so surprised, thought you could do me like that. Oh, you never come clean and you never come through. Take your shit and don't come back.
Bobbi Brown, everything starts with skin. So it's not just through our makeup products and our foundations, which of course have skincare benefits because of the ingredients that are good for the skin in them, but it's also because we believe that we need to prep and start any kind of a makeup application with the right skincare. It's multitasking because it can take away makeup not just from the face but also the eyes. And I love that it changes forehead.
Jesteśmy na czatach, jesteśmy na czatach.
Proszę.
Co pani ma? <laughs>
Nie mamy numerka. Nie mamy numerka.
Nie ma numerka, w ogóle zrobiliśmy włam.
Co nam pani zrobi?
Złotych.
5 złotych. Tu proszę się podpisać.
Kurde, inflacja. <laughs> Nasze paczki. Jeszcze ta torba, tam jest laptop, wiesz?
Nazwisko, nazwisko, godzina, data. Tu.
Tu. A pieczątkę dostanę?
Nie.
No jak to bez pieczątki?
Proszę.
Dziękować. Dajesz.
No, ukradli.
Nie narzekaj.
Klaudia jak robi drinka, to ona nie może kupić syropu, ona musi zrobić syrop.
Jezus, bo syrop się tak szybko robi. Błażej, powiedz, jak szybko zrobiłeś syrop.
Błażej, 5 minut. Ona pesto bazyliowe zaczęła teraz robić w moździerzu zamiast w blenderze.
Klaudia robi pyszny makaron.
Robić?
Całe ugotuję, nie?
Kręcimy makarony. Ty, ale ty pro to robisz bardzo.
Teamwork makes the dream work.
Nawet włoskie, specjalna maszynka włoska.
Czy włoska, to nie wiem.
No włoskie, no.
No jest, made in Italy.
Tak?
No.
Nie wiem, tam Media Expert był.
Ale we włoskim. Media Expert.
Media Expert.
Ja mnie nakarmiła, a teraz lecę. O, dobra, jadę. Dotarłam lekko spóźniona, 5 minut, więc biegam i zabieg. Zakładam moje wdzianko.
Słuchajcie, prawie zasnęłam. Naprawdę odpływałam, pomimo tego, że no te ręce i nogi, tym bardziej wnętrze ud, to są bolesne okolice dla mnie przy tym zabiegu. To po prostu ze zmęczenia odpływałam. Było super.
Smoking to every little sound. If you all take what you want from me, I'll be torn, but you won't tell.
Jestem już po i troszeczkę straszę ludzi, ale tylko troszeczkę. Dzisiaj już mam odpoczynek. W ogóle nie cierpię, nic mnie nie boli. Powiem wam może jutro na spokojnie, co dokładnie miałam wykonywane, bo bardzo się ucieszyłam. Zadbałam o swoje zdrowie przede wszystkim, bo coś na porost włosów, a wiecie, że miałam z tym problem, że łysiałam przez chorobę tarczycy i żwacze, żeby je rozluźnić. No, nareszcie, nareszcie się za to zabrałam. O tym wam kiedyś opowiadałam, ale jeszcze wszystko podsumuję, bo za chwilę podjedzie pan Michał po mnie podjedzie, Toyota Auris. No, jadę po walizkę do Owczarków, <laughs> czyli do Klaudii Owczarek, jej męża, Roberta, i jadę do Kasi na nockę.
Design is divine. No need to hold hands.
Teraz jadę przestraszyć Klaudię. Dzisiaj takie dwa słodziaki mogą być ze mną w łóżku w nocy, ale jest zakaz całowania cioci po buzi, dobra?
A nie będę.
Ciocia jest po zabiegach, tak?
W nogi się wtulamy.
No. Tak?
A co to jest takie duże czarne? Co to jest?
<laughs> Ale widziałaś, co się przybliżyłam to?
Boże, straszny aparat. Straszny aparat.
Franiula, ale ty już wiesz, co to jest za aparat.
Frania, co ma ciocia?
Frania! Dzieciak! To jesteś gwiazdą, tak, zazdrosny.
Co mnie bijesz?
Zazdrosny?
Za co mnie bijesz?
Dzień dobry, mamy już następny dzień. Jest wcześnie. Ja wstałam jakoś po 5:00, żeby się ogarnąć, postarać się pomalować, ale jestem trochę opuchnięta i makijaż pewnie się nie będzie chciał trzymać dzisiaj. Zamówiłam właśnie przejazd. I z końca Warszawy ktoś po mnie jedzie, co mnie strasznie irytuje, bo zawsze jak się śpieszymy, to jakoś jak na złość nie wyszukuję kierowców, którzy są bardzo blisko. No, ale mam nadzieję, że pan dojedzie w miarę szybko. Nie chcę anulować, nie chcę kombinować, bo to później wychodzi jeszcze gorzej zazwyczaj. No nic, no to czekam. Mogłam sobie wcześniej zamówić, no. Odzwyczaiłam się już od tego systemu tutaj przemieszczania się po Warszawie.
Obym zdążyła. Mam jeszcze sporo czasu na pociąg, ale kurczę, nigdy nie wiadomo, co się wydarzy na drodze i czy wszystko będzie dobrze, i czy dojedziemy, więc oby, oby. No i dojechałam do Łodzi. Mam kawę na podwójnym espresso i teraz mogę zacząć dzień. Nie mogę się obudzić. Jak to się stało, że nie nagrywałam przez większość dnia? Otóż tak, zdążyłam na pociąg, dojechałam do Łodzi, zaśnieżonej Łodzi. Od razu rzuciłam się w wir pracy. Prowadziłam warsztaty do 18:00 i przyjechałam do Maksineczki. I teraz marzę o tym, żeby zmyć makijaż, bo po tej mezoterapii po prostu wszystko mi się zważyło. Zresztą widać, jaka jestem zmęczona. Oczy, głowa mnie boli od niewyspania, więc chwilę popracuję, muszę jeszcze film zmontować, ale wezmę teraz prysznic, umyję sobie włosy, przebiorę się w dresy i spędzę czas z Asią na montowaniu filmu, bo ona swój, a ja swój, ale zawsze przyjemniej w towarzystwie. No. To teraz zabieram się do pracy i chcę pójść spać trochę wcześniej, bo jutro znowu jest wczesna pobudka, jutro warsztaty grupowe. No tydzień, weekend, tak jak zawsze, no. Weekend, każdy weekend, w większości weekendów. Taka praca, ale ja ją kocham, więc jutro będę gotowa do działania, a dzisiaj potrzebuję trochę odpocząć. Oczy odpoczną w nocy, ale moje ciało odpocznie teraz po kąpieli, leżąc, montując film. <laughs> Tak odpoczywać. Kinia, żyjesz? Kinia. Jednym okiem obserwuję. Oj, oj, oj. Kusi, ale tu można zginąć.
Kinia? A czy dostałaś pozwolenie od agentki, żeby kręcić film?
Dzień dobry w dniu kolejnym. Coś niewyraźna jestem? Okej. Maluję się teraz. Siedzę w studio u Maksymeczki u góry i próbuję się pomalować. Próbuję się pomalować, bo no, moja skóra po tej mezoterapii się regeneruje.
I ciężko się pomalować. Wczoraj wszystko mi się zważyło. <laughs> Wyglądałam fatalnie. Dziś już trochę jest lepiej. No zobaczymy. Też wiecie, mimika robi swoje, jednak prowadzę warsztaty, dużo mówię i no, ten makijaż może nie być dzisiaj jakiś rewelacyjny, ale to nic. To jest życie. Nie mamy idealnej skóry zawsze. Makijaż nie zawsze daje radę, kiedy po prostu nasza skóra musi się zregenerować, czy ma jakiś cięższy czas. Tak pomyślałam, że opowiem Wam trochę o tych zabiegach, po co ja je w ogóle zrobiłam. Otóż no u mnie to bardziej takie zdrowotne podejście do tematu, bo tak jak Wam już wspominałam, zatrzymuje mi się często woda w organizmie. Wygląda to po prostu jak taki celulit, tylko że wszędzie, nawet tu na ramionach, szczególnie tu na ramionach, zawsze tutaj najbardziej mnie też boli. Jakbym się tak po prostu złapała, to czuję taki nieprzyjemny ból pod skórą, takie szczypanie. Myślę, że osoby, które mają podobny problem, doskonale też wiedzą, o czym ja mówię. No i taki drenaż limfatyczny zrobiony właśnie przez endermologię. Już po pierwszym zabiegu poczułam taką lekką ulgę, bo stwierdziłam, że endermologia to u mnie nie po to, aby jakoś zmniejszyć objętość w swoim pasie i udach, tylko po prostu ujędrnić tą skórę i przecisnąć, właśnie rozbić wodę, która jest pod skórą. A dlaczego niezwykły drenaż limfatyczny? Słuchajcie, w tym momencie to jest takie bardziej bolesne, kiedy jednak dłonie uciskają i przeciskają limfę. Może to jest bardziej skuteczne, natomiast naprawdę jestem strasznie obolała, więc na masaże to ja się wybiorę, ale tak stwierdziłam, to naprawdę jest przyjemne, że się leży i takim równomiernym naciskiem przeskakującym, wiecie, tyk, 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 ta limfa się przesuwa, więc nie boli mnie to aż tak. I nawet się relaksuję przy tym. Co do tej toksyny botulinowej w żwaczy, to jeszcze Wam nie jestem w stanie nic powiedzieć. Ja się śmieję, że to taki mój pierwszy raz z taką substancją. Co prawda nie po to, aby jakieś tam wygładzić zmarszczki i tak dalej, tylko sobie ulżyć w bruksizmie za mocnym zaciskaniem. Ja to po prostu kamienie mam i takie mam wrażenie, ja nie wiem, za wcześnie jeszcze jest, że tutaj z tej strony już mi tak trochę to puściło, ale wiem, że to tak tydzień, dwa trzeba poczekać, tym bardziej przy tym pierwszym razie, żeby te żwacze trochę puściły, żeby już się tak nie zaciskały, żeby to była ulga. Każdy, kto wykonał taki zabieg, każdy w moim otoczeniu powiedział, że będę zadowolona, że to jest niesamowita ulga, a To jest już taka choroba też cywilizacyjna, mi się wydaje. Bardzo się stresujemy i zaciskamy, a jak ja słyszę, że ja nawet nagrywając czy prowadząc warsztaty zaciskam te zęby, gdzie w ogóle się nie stresuję, tylko wiecie, no to już jest takie automatyczne wręcz, to stwierdziłam, że kurczę, no dobra, dobra, ufam pani Ani, jest super i spróbuję. Więc będę wam dawać znać, czy mi ulżyło, bo chcę wam tak szczerze dawać znać po prostu co i jak. Co do mezoterapii pod okiem, no to kurczę, no chyba tu nikogo nie zaskoczę, że ostatnio jestem dosyć taka przemęczona. Działam sobie na budowie i no nie dbam za bardzo o siebie, więc po prostu pani Ania stwierdziła, że no, trzeba by coś tam może zrobić z tymi oczami, czy mam ochotę. Więc zrobiłam. I to faktycznie jest taki upiększający bardziej zabieg regeneracyjny, żeby tą skórę tutaj tak ożywić i żeby te zasinienia były mniejsze i te zmęczenie. No i laser tulowy na skórę głowy. Jeżeli mnie oglądacie od kilku lat albo gdzieś tam natknęliście się, jak o tym mówię w jakimś filmie, no to łysiałam. Łysiałam przez chorobę tarczycy, przez Hashimoto wypadały mi włosy, co wiązało się z dużym bólem w ogóle. Ja to mówiłam włosów, ale to bolała skóra głowy, a później zaczęło się wypadanie i byłam łysa dotąd. Tutaj odrastają mi włoski, ale one są zawsze krótkie. One są po prostu krótsze, bo się łamią i nie są w stanie już tak całkowicie, tu mi odrosły na szczęście, bo dotąd miałam łyse. A tutaj odrastają, ale są cały czas krótkie i robiłam już dużo zabiegów, nie za bardzo one pomagały, więc stwierdziłam, że spróbuję też ten nas, o tu to widać, bo to nie jest grzywka, to jest krótszy włos i tyle. One dłuższe nie rosną, dlatego zrobiłam grzywkę, żeby po prostu nie było to widoczne. No włosy dla nas są dosyć ważne, to jest taki okaz zdrowia, jak mamy zdrowe zęby, włosy i skórę, to wtedy czujemy się zdrowiej, lepiej. Więc mówię, dobra, trzeba się ogarnąć, wiosna idzie, to trzeba o siebie zadbać i jestem zadowolona. <laughs> Zrobiłam sobie wszystko naraz, ale to po prostu tylko tutaj widzę faktycznie pod okiem, że ta skóra potrzebuje czasu na regenerację, więc ten makijaż tak jakoś nie za bardzo chce się trzymać. Sądzę, że jutro już będzie w porządku.
No nie bardzo, nie bardzo ten makijaż dzisiaj coś mi wychodzi. Maluję się paletką Nataszy Denony. Tą taką piątką małą. Ona jest fajna, bo jest mała, więc ją zabieram na wyjazdy. To raz, a dwa, te cienie są naprawdę tak solidne, tak wydajne i się nie pylą, nie kruszą, że właśnie w takim transporcie są w stanie przeżyć. Więc ona ze mną jeździ. No dobra, no tu szału nie będzie, no. Dzisiaj mam warsztaty grupowe, basic, całą grupę i po tej grupie wsiadam w pociąg, jadę do Katowic, później jeszcze muszę dojechać do siebie do domu, czyli będę w domu gdzieś po północy. No, to są takie <laughs> trudne dni z tą podróżą, a jeszcze w pociągu muszę montować film. Wczoraj siedząc na dole z Asią, Asia też montowała, ja też montowałam i zasnęłam przy zrzucaniu materiału. Jak widziałam, że tam jest 3 godziny, już 4 godziny materiału, który muszę zmontować, po prostu zasnęłam przy tym. Nie wiem, jakim cudem ja to zmontuję w pociągu. Jeszcze będę musiała montować rano na 100%. Nie wiem, czy mi się to uda w ogóle, żeby na klasykę wrzucić film w niedzielę, bo ja te filmy montuję, no ale akurat te remontowe to jest po 6-7 godzin samego materiału kręconego od tamtego roku, na przykład od czerwca, i muszę z tego zrobić jakieś sensowne, może 40 minut. To jest trudne to do. A w międzyczasie właśnie prowadzę warsztaty, pracuję, więc nic innego nie mogę zrobić. Lecę teraz na kilka etatów. Daj radę, daj radę, tylko zawsze się martwię, że się nie wyrobię. A wczoraj już byłam tak przemęczona, że po prostu mówię nie, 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 ja muszę się położyć, muszę się wyspać i chyba po 10 już spałam jak zabita. No, dobra. Makijaż jest, grzywka jest podkręcona na tyle, że widzę. Muszę ją sobie skrócić i jeszcze utrwalić. Zamawiam taksówkę. Spodnie jeszcze bym musiała założyć, bo siedzę w dresach. Zabieram wszystkie rzeczy i jadę do pracy. Okej. Słuchajcie, już jestem przygotowana. Wszystko sobie poodkładałam. Mamy tutaj stanowisko i zaczynam pracę. I po warsztatach teraz skakuję w dresy, lecę na pociąg i będę montować film. Kto się cieszy? Kto się tak cieszy? Ach, kto się tak cieszy? Uważaj, walizka. Uważaj. Uważaj. Oja. Takie radości. Tak? Jesteś wężem? Halo.
I obrót. Brzuch, plecy, nogi, wypychanko, przewroty. I co? Gdzie leżeć?